Dzień dobry. Kłaniam się niziutko. Niziutko. Chodź ze schodka. Witam 22 kwietnia 2021 roku. Zobaczcie, jak sytuacja wygląda zewnętrzna. Wschód słońca 6:09. No to już był. Zachód 20:15. Dzień trwa 14 godzin 6 minut. No u sąsiadów tylko, no właśnie się żaluzja otwiera jedna. Jest szansa, że się inne otworzą, bo to NL widać, że silniki elektryczne słychać, że chodzą. Może za chwilę się pokażą. Kochani, witam z dobrą kawą. Witam Barbarę, witam Mariolę. W pierwszej kolejności witam wszystkich tych, którzy wysyłali energii miłości naprawdę. Było 51 osób na dzisiaj rano. Wczoraj o 21, także uważam, że wynik doskonały. Posłuchajcie, 50 osób, które wysyłają miłość w jednej intencji. No chyba jaskółki tak słychać. O, zobaczcie, roleta się automatycznie podnosi. O, jak ładnie to wygląda. O, o, o. No, co to tam się dzieje? Czekajcie, przejdźmy, zobaczmy, co to za ptaki tam tak słychać. O, nie wiem, nie znam. O, żółty mlecz, zobaczcie, jeden jest. O, i zacznie coś kwitnąć u mnie, ho, ho, pod domem. No wiosna, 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 panie sierżancie. Także tak to posłuchajcie jest. No dobrze, jedziemy z afirmacją. Jeszcze łyk kawy i kilka refleksji. Mąż się pyta, czy kawa w małym kubku, czy w dużym kubku. No dzisiaj w dużym. O, jest jakaś akcja wśród ptaków. O, o, oj, chyba sójka. Jak sójka to atakuje, no to się nie ma co dziwić, że się denerwuje. Kochani, idziemy na afirmację do ogródeczka. Do ogródeczka. A, tutaj pójdziemy. Jak te kwiaty o poranku. Zobaczcie. No ładnie.
Ładnie, ładnie, ładnie. Także widzicie tulipanów, ho, ho, tylko coś pąków jeszcze. O, jest, jest. Jest jeden pąk. Jest. No to tulipany. Niech tylko słoneczko się pokaże, to zaraz będzie akcja kwitnienia kwiatów. A tu, o, i tu jest jeden pąk. I drugi. I żonkil jeden. No, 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 no. Okej. Zapraszam na afirmację. A może na tle tego ładniejszego domku. To, moi drodzy, o, a tam kaczki fruwają. To afirmacja. Mieliśmy spokój, mieliśmy szczęście, mieliśmy radość, ale radości to nigdy nie za wiele. Najpierw wdech, wydech, uspokajamy organizm. Ja, Magdalena, moją intencją jest, aby każdy dzień był dla mnie radością. Każdy poranek był uśmiechem, każdy dzień się uśmiechał do mnie i do każdego z nas. <laughs> Oj, ale fajna, każdy dzień był radością. Zobaczcie, jak to, żeby coś przyszło, to trzeba po prostu się tak puścić, nie myśleć, przyjąć jakiś kierunek i te słowa przychodzą same. Jakże jest pięknie. Zobaczcie, jakie jest niebo. <laughs> Takie niebieskie, ale wczoraj mieliśmy gości z Polski, przyjechali, akurat, posłuchajcie, najpiękniejsze słońce świeciło i mówią: wow, jakże piękna pogoda tutaj. Ja mówię, tak? 10 minut. <laughs> U nas w Rzeszowskim to jeszcze, mówi, w zeszłym tygodniu to śnieg leżał. Posłuchajcie, nie upłynęło 15 minut, przyszła chmura, deszcz, zaczęło grzmieć. Ja mówię, Boże, i przyjechała ta chmura za wami. Ale mamy nadzieję, że za chwileczkę to wszystko ożyje. A wiśnie, choć co roku w Polsce kwitną 21 kwietnia, tak 21 minął, wiśnie stoją. Czyli jeszcze chwila mrozu jest. A mąż mnie dzisiaj zaskoczył i mówi do mnie tak. A może ty byś malowała anioły?
Posłuchajcie, no, malowała, bo rysować mazakami jest jedno, ale to jest kwestia wyczucia farby, bo mam farby akrylowe, a może to by były farby wodne i by lepiej. Teraz pytanie, na czym? Czy na drewnie? No tak ten temat mnie zaintrygował. Tak mi to weszło w głowę. No nie ukrywam, podoba mi się. Tylko moim wyobrażeniem, ale myślę, że to chyba chodzi o farbę akrylową bardziej, to jest taki, wiecie, sam kontur anioła. Głowa, postać, skrzydło. To muszę dzisiaj spróbować. A wczoraj miałam takie doświadczenie, że Angelice dałam taki obraz, który namalowałam dla niej w takich kolorach morelowych i przyszło do mnie, że ona potrzebuje jeszcze taki, ale w złocie. No to posłuchajcie, jak przyszło, no to jest to, co przychodzi, prawda? Inwencja twórcza. To muszę to przełożyć na papier, <laughs> na płótno. <laughs> Kochani, miłego dzionka życzę. Tak to jest po wschodzie słońca, także to mamy taką pogodę.